Właśnie tak nas traktują w naszym własnym państwie. Jeden z przewoźników świadczących pomoc humanitarną wysłał zapytanie, czy istnieje szansa na to, że te transporty humanitarne na tereny powodziowe zostaną zwolnione z opłaty za przejazd. Odpowiedź widzicie. Tutaj wrzucił takiego maila, z którego wynika, że nie ma takiej szansy. Wyłączone są tylko transporty humanitarne na Ukrainę, a nie do nas, do Polski. On jest z województwa zachodniopomorskiego i ma dość duży kawałek tam na Dolny Śląsk. Płaci sam za paliwo, płaci sam za amortyzację samochodu, poświęca swój czas, robi coś dobrego. Jest daleko, mógłby po prostu kasę wysłać i mieć gdzieś. Tak jak ja to zrobiłem, ale chodzi o to, że człowiek naprawdę dużo od siebie daje i nie jest w tym sam. Jest dużo takich transportów. Więc czemu państwo łupi tych dobrych ludzi? Dlaczego oni mają jeszcze dopłacać za ten transport? Przecież oni tak naprawdę wyręczają to państwo, które zawaliło i powinno płacić nie jakieś tam zapomogi, nie pożyczek udzielać, cholera jasna, tylko płacić sowite odszkodowania, odszkodowania za to, że nie spełniło swoich podstawowych zadań, na które biorą podatki, na które zatrudniają ludzi. Więc ja się pytam, czy my jesteśmy, cholera jasna, obywatelami pierwszej, drugiej czy trzeciej kategorii, czy czwartej może? Bo do obcego kraju, proszę bardzo, bez opłat. Możecie wwozić wszystko, co tam jakąś pomoc humanitarną stanowi, chociaż i z tym są przekręty, jak wiemy. A do nas, do własnego kraju, do naszych rodaków, wyręczając to państwo, które ich jeszcze łupi, nie można za darmo. Trzeba płacić. Ani mi on brat, ani swat. Ale mam nadzieję, że po powrocie do kraju minister Sikorski trochę potrząśnie tym rządem i się ogarną, się opamiętają, bo tak jak został potraktowany, to nie traktuje się ani braci, ani sojuszników, ani nawet obcych ludzi. Przecież to jest przekroczenie wszelkiej skali rażącej niewdzięczności. Jest taki termin prawny, rażąca niewdzięczność, który upoważnia do tego, żeby cofnąć wszystkie darowizny i zrzec się zobowiązań w przyszłości jakichkolwiek. Przynajmniej do czasu, aż ta rażąca niewdzięczność ustąpi. Wypadałoby chociaż cholera słowami i gestami. A tutaj widzimy, że nie tylko obcy nas źle traktują z buta, ale i nasze własne państwo przecież, które utrzymujemy, traktuje z buta zarówno tych, którzy chcą pomagać i wyręczają to państwo, jak i tych, którzy przecież tą pomoc mają otrzymać. Bo tutaj cierpią nie tylko ci przewoźnicy, ale też poszkodowani powodzianie. Bo im więcej przewoźnik musi zapłacić, a może przez to też nie pojedzie jeden czy dwa transporty więcej, To jeszcze przecież koszta rosną, no to jak koszta rosną, to mniej tego dobra trafi do tych potrzebujących, a im naprawdę tego potrzeba, bo powódź to jest straszna rzecz. No, zaryzykuję stwierdzenie, że gorsza niż pożar, bo tutaj mamy do czynienia z naprawdę poważnym i długotrwałym zanieczyszczeniem. Nie tylko ścieki, kanalizacja, ale też chemikalia różne, z materiałów budowlanych, przecież to do, chociażby azbest, tak? Nie każdy jeszcze wymienił. No i to jest szkodliwe, więc to się wszystko wymieszało, jest w tej wodzie i ta woda sięga niektórym po dach. Jak to potem w tym mieszkać? Więc koszty, koszty będą rosły ciągle. Łatwo było tego uniknąć. Już nie będziemy się przerzucać tutaj odpowiedzialnością, bo wszystkie rządy na przestrzeni tych dwudziestu siedmiu lat zawaliły sprawę. No i teraz to państwo, które zawaliło sprawę, łupi, łupi tych, którzy potrafią i chcą załatać tę dziurę, tę wyrwę w tym podstawowym zadaniu państwa, jakim zapewnienie bezpieczeństwa. Brak mi słów, nie mogę w to uwierzyć, naprawdę wszystkiego się mogłem spodziewać, wiele już widziałem i wiele rzeczy krytykowałem, ale to przerosło moje najgorsze obawy i oczekiwania. Mam nadzieję, że już nic więcej nas w ten sposób nie zaskoczy, ale nagłaśniajmy to i trzymajmy rękę na pulsie. Mam nadzieję, że jak się odpowiedni raban zrobi, to chociaż te opłaty zostaną zniesione tym dobrym ludziom, którzy pomagają na swój koszt. Trzymajcie się.